robi, to co było ostatnio, to samo robiła. Jak jakoś pokłóciła ze mną, to zaczęła nagle, o jaki Eryczek jest fajny, jak ja go lubię, mam świetny z nim kontakt, już. Może się umówi niedługo z tą... Nie powiem co.
Ale no Klaudia, tam Patrycja celowo się połączyła z Rykiem, zaprosiła Ryka, pisała prywatnie. I napieprza, że podpuszcza go, że gadamy o nim i w ogóle, no.
Ale jak to, on się z nią połączył?
A ja za chwilę zadzwonię do Sebusia i powiem, żeby się połączył z nami i Patrycja przyleci, bo pieprzyła na live, że masz multiki. Mówię, nawet jak masz, to Patrycja też ma te multiki. Bo na jednym koncie ją zablokuje, na drugim wchodzi.
Obrzydliwa, nie powiem co. I jeszcze mówi, a podobno takie coś, to tak samo było wcześniej, ja się pokłóciła ze mną, że Eryczek będzie miał lepszą dziewczynę ode mnie.
Powiedziała tu Ola jest źródło wiarygodne. Powiedziała Erykowi na live, że zasługuje na lepszą dziewczynę niż Klaudia.
Głupia świnia. No to obrzydliwy babsko, no.
Ale to już kilka osób tak pisze, że tak powiedziała. A mówiła, że ona go tak lubi, że będzie miał lepszą dziewczynę. Czy, nie wiadomo, czy ona siebie miała na myśli.
<laughs>
<laughs> Adrian, dobry.
Mam nadzieję, że Eryczek ją podnieci, nie będzie musiała Nivea używać. A tak serio, to ludzie...
No widzisz, potwierdzają ludzie, potwierdzają i to kilka osób, no.
Bo ona wie, kto jest lepszy.
Słuchajcie, no to zaproście go do mnie, może wejdzie, może nie. No widzisz, dużo osób potwierdza.
Sam sobie Adrian przestań obrażać, niech się odwalą ode mnie. Z każdej strony zdrada, każdej strony ktoś bija szpileczkę.
No ale Adrian, no Klaudia też obraża, owszem, ale na teraz się uspokoiła, a cesarzowa cały czas wałkuje. No zdradę można wybaczyć, chociaż ja nie wybaczam.